Welcome to Edinburgh! Jesteśmy w mieście podobno, wow, Harry Potterowym! Pa! <laughs> Pa! Budynek! Nie kolumna, za szybę! <laughs> Piękna kolumna. O, hit. Dotarliśmy. Co to jest? To jest miasto, tak?
No, tu jest zamek.
Zamek.
Tu chyba te dwa to są.
To są te parki.
No, tu jest ta kaplica, czy ten wieżowiec.
A to nie jest to takie najwyższe?
<laughs> Tak wygląda. Jakaś katedra.
No my tam dojdziemy.
Już fish and chipsa rozgrzewają.
Tu chyba.
Tu na środku, tu.
Nie, to my jesteśmy tutaj.
O tu, gdzie Mati pokazuje, no.
No.
Który? To Gerard David.
Netherland, a ten z lewej.
Też Nederland. Holenderskie, włoskie, Mona Lisa.
No zobacz.
Leonardo da Vinci.
Widzisz, jakie mam oko?
Madonna. Mati, no. Mati Mona Lisa znalazł. Leonardo da Vinci.
Jego wzroku to może nie dziwię. A tu mam damę z łasiczką.
Damy z łasiczką, Mati, zobacz.
On to drukował jak ten.
Zobacz, Mati, dama z łasiczką.
Oryginalno?
Oryginalna.
Tylko że z dzieciakiem.
Patrzcie, jakie piękne obrazy. Włoskie. Właśnie tak zastanawiałam się, że to, że są czerwone ściany, to na pewno to ma sens. W sensie, że chyba inne kolory wtedy widać. No także jesteśmy teraz w baroku.
Pogoda nam się super udała. Jutro ma zacząć padać. Także dzisiaj zwiedzanko w słoneczku. Co?
Patrz, to jest ten jeleń z góry, <laughs> tylko że gada.
Gada, no. Jestem, był taki jelonek, to prawda. Ja bym chciała kawki. Jakiegoś starbunia trzeba znaleźć. Jedyne, czego żałuję, to tego, że nie wzięłam okularów przeciwsłonecznych, ale no miało nie być słońca, ale ta Szkocja jest bardzo zaskakująca, więc zmienia się pogoda dosłownie co parę minut. Podobno jest jakiś pub Frankensteina. I ten tam Frankenstein raz na jakiś czas, co 50 minut chyba się budzi, więc fajnie byłoby do tego Frankensteina tam zajrzeć, podobno fajnie. No i do tego muzeum głównego, żeby zobaczyć owcę Dolly, tą, którą sklonowali. O Jezus! Co tu się podziało? Muzeum Iluzji. I tutaj jest słynna szkocka whisky. Można sobie wykupić. Sorry, zmachałam się, ale znowu żeśmy złożyli. A co to jakaś pani złota? Jest pani Marie Curie. Marie Curie. Skłodowska. Proszę bardzo. Na telefonie. Pani Marie Curie.
Which are very important in chemistry.
Jeden. Jesteśmy w sklepie z pamiątkami. Kaszkiety. Proszę bardzo. Kaszkiety są? To tata sobie już kupił whisky.
Tak?
No.
Ale to ma ten
A, to takie prawdziwe kaszkiety. No fajne.
Jacek.
Oj, są shortbready też. Proszę bardzo. To są chyba te. A, no, do szali, no. O, to poncho fajne.
No to już są tańsze, po 69 funtów.
No, tutaj jest 95 za szal.
No, a tam były...
2 za 175. No piękne.
Ale jakie to jest w dotyku?
Milunie. O kurde, jaka kieca jak na Met Galę.
To jest takie.
Aha, no.
Ale
Ale spódniczka jaka super.
O, jaka ładna.
I to jest ten znak ichniejszy.
A jakieś tweedowe, no.
Prawdziwy, oryginalny.
No.
Patrz, jakie to ostre, to jest wełna.
Patrzyłeś na kaszkiety? Rękawiczki, swetry. A tu 55. Aha, aż kaszmirowe. To też dobra cena chyba.
Tak.
Za kaszmir.
no jakie to jest w dotyku?
Mhm.
Burberry się może schować. Fajny.
Nie będę nosić, ale sobie zmierzyłam. Kaszkietówkę. Uwaga, uwaga, mućka. Chciałabym zobaczyć tą krowę z tymi włosami. Na żywo, może nam się uda mućkę znaleźć, ale wszystko jest, zobaczcie, krowiane. Jeden, chyba to jest największy sklep z pamiątkami. Zaraz niedaleko. Myślę, że fajny pomysł na prezent. Różne rzeczy wełniane, szkockie. Szale piękne. A tutaj 16,92 za 30. Te są wełniane. Nie wiem, o co chodzi, że taka rozbieżność cenowa. To już są dużo tańsze. Oh, I don't know. Kotek. No.
A co to jest za szkielet tam za tym?
Jakiś dinozaurus. Dinosaurus rexus. A to jest krokodyl? Alligator? Taki wielki. Krokodyl. A tu... To się waży? No dobra. I to prawdziwy? No chudy, chudy. O, jaka anakonda dla mamy. I lewki, łokie malutkie Simby. No. Król lew. Słodziak. To powiem ci, Mati, że to jest dużo ciekawsze niż te kotły i kamienie.
Może dla ciebie.
Dla ciebie to jest nieciekawe?
To jest ciekawe, ale kotły i kamienie są...
Kotły lepsze?
Znaczy kamienie nie, ale kotły tak.
Okej.
Po co?
Mati się zgubił. Ale tutaj najlepszy fish and chips. Zguba. Zaskoczyło nas. Niebo wyszło ładne, a przed chwilą była ulewa. Jesteśmy pod katedrą świętego Gilsa? Gila? Zobaczcie. Jest trochę niebieskie niebo. Przed chwilą wam właśnie pokazałam pyszny fish and chips. Oh my god, najlepszy jaki jadłam w życiu. Przepyszny. Więc jak będziecie, to spróbujcie. W ogóle nie śmierdzi z rybą. I jadła tam Amy Winehouse, królowa Kamila i różne inne gwiazdy. Tak naprawdę dobre.
Et quand il joue, il se sert de l'air du sac, il chasse dehors avec son coude. Avec son coude, il appuie sur le sac et il joue de la trompette. Et avec sa bouche, il gonfle comme il veut quand il veut. Ça n'a rien à voir avec ce qu'il joue.
Tak prezentuje się nasz domek od przodu. Piękna pogoda. Cześć, Pysia. Rose Cottage. Jest brama, więc pieski wam nie uciekną. Tam dalej jest taki pałac, powiedzmy, hotel. Pięknie. Tutaj tak. Tutaj takie bąbetle. No pieski to mają wakacje życia. I proszę bardzo, ogródeczek nie jest jakiś duży. Morning! Nie jest jakiś duży, ale wiecie, żeby sobie pieski pobiegały, to jak najbardziej.
Bardzo przyjemna, taka cicha. Bardzo, bardzo cicha okolica. I tam z tyłu chyba jest, o, ten pałac, tylko tył. Hotel luksusowy. Także jest bardzo, bardzo przyjemnie. No i lokalizacja ekstra. Tutaj przedsionek, jeszcze musimy przetrzeć. Tutaj mamy suszarkę i pralkę w przedsionku. Łazieneczka na dole. I nasza sypialnia. No i salon z telewizorem. My przywieźliśmy swojego Amazon Fire Sticka. Słaby internet, od razu mówię. I tutaj mamy kominek. Można sobie rozgrzewać, ale było na tyle ciepło, że naprawdę chyba byśmy się ugotowali. Także tutaj wygląda to tak bardzo przyjemnie. No i kuchnia z salonem połączona. Tutaj jakaś komoda. Duży stół, więc widzicie, ile się zmieści osób. 6 plus tam dodatkowe. Nie, 2, 4, 6. Krzesełko dla dzidziucha. Kosze na śmieci. Kuchnia. Lodówka. Beznadziejne patelnie spalone, no ale spoko. Idziemy. Pieski idą na inspekcję. Proszę bardzo. Tu jest duży pokój. Pokój numer 1. I duża łazieneczka. Nowa. Fajna. Proszę bardzo. I cześć, Pysiula. Tutaj szafa. I Heti. Robicie inspekcję? Tutaj zobaczcie, jak macie dzieci, to może być taki pokoik dla malucha. A tutaj kolejna sypialnia. W nienaruszonym stanie. My byliśmy na dole. Specjalnie tu przyjechaliśmy. Na śluzę. I to jest pieniuś. Podobno... O, widzisz, jest statek. Widzisz, łódka na dole.
Chociaż tu jest poziom jeden wody, a tam jest drugi.
No. Gdzie jest drugi poziom wody? To u góry to jest woda?
Woda.
<gasps>
Małe.
Duże. No i to jest taka winda dla statków. Ale nam słoneczko wyszło. Powiem wam, że Bóg pogody nad nami czuwa.
O i tam opuszczają.
Aha. Bo tam na dół się chyba nie da już zejść, nie? Tylko tu jest dla ludzi.
Tam można bilety kupić i tu łazisz.
Tak? Aha, a chcemy tam wchodzić na tą bilet?
Nie.
Nie, no zobaczymy jak to.
A widzisz, no i tam jest łódeczka pani, widzisz? Na dół se zjechała. Czyli to jest taka autostrada dla łódek, ale strasznie wieje. Także, no, kolejny dzień, kolejna atrakcja turystyczna.
Wagonik?
Wagonik jedzie na dół. Oj, troszeczkę się zeszliśmy na dół, ale się troszeczkę zachmurzyło. Pogoda się zmienia dosłownie co 5 sekund. Idziemy się jeszcze tam przejść. Zadziobie mi psa! <laughs> Ja pierdzielę! Mówiłam, że mi psa zadziobie. Broni rodzinki! Ale mama niezadowolona. No już uciekamy. Jezu, Bunia jest gotowa walczyć. Waleczna. Idziemy oglądać konie. Jak macie kaptury, to trzeba założyć. Bo wieje, ale jest ciepły wiatr z jakiejś Sahary.
No. Aha.
Tak, wszyscy też z pieskami, dużo piesków.
No te trzy pieski chyba.
Tam są konie. No, trzy pieski. Ale ten Bunia wygląda chyba mieszaniec. Border Terrier. Jak Bunieczka. No tak, słodziak. Nie widzę. Widać konie? Konie. Łapanie. Są i konie. Ile one mogą mieć metrów? Ogromne. To jest moja ręka ciężko. A co to za dźwięk? To te konie tak się drą? Coś tu. To jakieś ubijają świnie w tych koniach? Jezu, jaki dźwięk. Ale wieje, Jesus! Dotarliśmy na te konie, ale i tak, słuchajcie, wieje, że chyba nie pogadamy. Ale są konie. Dojechaliśmy do koni. Zwiedzamy. Zwiedzamy Szkocję wzdłuż i wszerz. Kolejny dzień, kolejna wycieczka. Obecnie jesteśmy już w Kumbrii. Już powoli wracamy. Idziemy oglądać jakieś wodospady. Także pieski przypięte. Pogoda udana. Tam dalej jest jeszcze parkometr. Pieski mają wakacje życia, no przysięgam wam.
Zostanę niżej mamy.
Piękne.
Są bardzo ładne.
Widać ładnie, no nie trzeba tam iść. Proszę bardzo. Wow. Patrzcie, jak pięknie. Ale mój lęk wysokości nie pozwala mi się tym nacieszyć. Uciekam. Mati zresztą też sika w gacie. Baziutku, gdzieś ci się wywalił? Baziutek się na schodach wywalił i się cały obrudził.
Szumi las.
Jedno górą, drugie dołem.
Pięknie. Maty idzie.